Aby ustawić tło dla danego elementu, korzystamy z właściwości background. No i to już w sumie robiliśmy kilkukrotnie w poprzednich lekcjach. Także możemy sobie ustawić na przykład tło dla całego naszego body, a możemy też ustawić tło dla konkretnego elementu. Także zobacz, jak to może wyglądać. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. I odnosimy się najpierw do body. Korzystamy z właściwości background. No i tutaj sobie ustawimy kolor. Może na taki szary. Ok. Tylko tak jak wspomniałem wcześniej, będziemy to ustawiać za pomocą kodu szesnastkowego, czyli podobnie jak to robiliśmy dla koloru czcionki, tak samo za pomocą tego kodu ustawimy sobie kolor dla tła. W ten sposób. Ok, no i jeżeli teraz zapiszę, no to całe nasze body ma kolor szary, czyli tak jakby cała nasza strona ma taki kolor tła. Oprócz tego możemy sobie ustawić kolor na przykład dla naszego nagłówka, czyli odnosimy się do tej naszej klasy header. Usunę tutaj tego ID-ka, bo to nam już nie jest potrzebne i póki co wystarczy nam tylko ta jedna klasa. Także dla tych nagłówków ustawiamy sobie tak samo tło, także odnosimy się do elementów poprzez klasę background i ustawimy sobie tutaj kolor czarny. Kolor czarny szesnastkowo to są same zera, także akurat ten kod można zapamiętać. Natomiast jeżeli chcemy ustawić kolor biały, możemy ustawić tutaj tym kolorem naszą czcionkę, to z kolei to są same litery F. Także ustawiamy background na czarny i kolor czcionki na biały i zostanie to zastosowane do tych dwóch nagłówków, gdzie mamy klasę header. Także tak ustawiamy jednolity kolor dla tła, ale możemy też ustawić taki gradient kilku kolorów i ten efekt też może być ładny. Wpisz proszę w wyszukiwarce Google CSS gradient i tutaj mamy sporo fajnych narzędzi do generowania ładnych gradientów. Także możemy przejść najpierw tutaj na ten pierwszy link i pokażę Ci, jak to tutaj wygląda. Czyli mamy tutaj taki gradient, gdzie przechodzimy z takiego właśnie koloru, powiedzmy fioletowego, do takiego jasno-niebieskiego, tak? No i tu mamy już cały taki generator. Jeżeli chcemy skorzystać i ustawić taki kolor u nas, to wystarczy, że sobie tutaj skopiujemy ten kolor w tym miejscu.
Zauważ, że tutaj mamy jeszcze ustawione background dwukrotnie, raz jako RGB, a raz jako właśnie linear gradient. Wynika to z tego względu, że niektóre przeglądarki mogą na przykład nie wspierać tego linear gradient, no i wtedy zadziała ta pierwsza opcja. Także najlepiej skopiować sobie tutaj te dwie reguły i możemy sobie tutaj taki gradient ustawić na przykład do tych naszych nagłówków. Także usuwam wcześniej ustawiony ten kolor czarny i wkleję sobie tutaj ten kod wygenerowany przez tą stronę internetową. No i zauważ, że ten gradient tutaj już się wyświetla ładnie na tej naszej stronie internetowej. Także mamy takie ładne tło, które przechodzi nam od niebieskiego koloru do takiego jasnego. Ok, no i tutaj jest oczywiście możemy wszystko dostosować pod nasze potrzeby. Jeżeli chciałbyś na przykład zacząć od koloru czerwonego i przejść do żółtego, to możemy to zrobić w ten sposób. Aha, jeżeli tutaj chcemy użyć dwa kolory, aha, to musimy chyba użyć po prostu tutaj innego gradientu. Spróbujmy sobie ustawić może taki efekt, czyli chcemy zaczynać od koloru czerwonego i zrobimy sobie przejście na kolor żółty. Tylko teraz tu nie mamy tego gradienta takiego linearnego, ale mamy taki tak zwany radial gradient. Także jeżeli chcesz taki efekt, to tutaj sobie tylko kopiujemy ten kod i tak samo go sobie wkleimy i zastosujemy do tych naszych headerów. Zapisujemy i zauważ, że taki ładny gradient już tutaj jest widoczny. Oczywiście możemy sobie ustawić ten kolor dla naszej całej strony. Tylko ustawimy sobie tutaj wtedy dla background, dla headera kolor czarny. No i teraz mamy taką stronę internetową, taki mamy tutaj dosyć, wydaje mi się, ładny efekt. Także dosyć ładnie teraz nasza strona już wygląda, a ustawiliśmy tylko na razie same tło i jak widzisz, od razu wygląda to dużo lepiej. No także tutaj musiałbyś się pobawić tymi kolorami i wybrać to, co tobie się będzie najbardziej podobało. Tu jest takie przejście, jak widzisz, z dołu do góry, czyli najpierw ustawiasz sobie jakiś kolor, od którego zaczynamy, na przykład zielony, i chcę, żeby na górze był kolor na przykład taki ciemny. To również możesz to tutaj w ten sposób osiągnąć.
I ustawimy to sobie teraz znowu dla body. To tym razem mamy znowu taki trochę inny efekt. No także tak jak mówię, musisz sobie tutaj poklikać i wygenerować taki kolor, jak najbardziej Ci będzie odpowiadał. Ewentualnie możesz też zobaczyć na inne strony i tutaj możesz się zainspirujesz jakimiś innymi gradientami. Jeżeli nie masz pomysłu na fajny kolor tła dla Twojej strony, to również się możesz zainspirować i poszukać ładnych kolorów w wyszukiwarce. Wystarczy wpisać CSS Beautiful Background. No i tutaj musiałbyś trochę poklikać po tych stronach i wybrać jakieś fajne efekty. Z tym, że tutaj już mamy takie bardziej animacje. Natomiast tutaj jest dostępny też cały kod i bez problemu mógłbyś go użyć również na swojej stronie. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak to wygląda. Także tutaj mamy takie efekty. No i możemy zobaczyć na przykład, jak wygląda tutaj kod. No tutaj mamy już trochę więcej tego kodu, ale to z tego względu, że mamy tutaj już jakieś animacje, no ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki kod zastosować również na Twojej stronie. Wystarczy, że sobie po prostu ten cały kod stąd skopiujesz, wkleisz na swoją stronę. Z tym, że musimy jeszcze dodać też te divy. Dodamy to sobie na górze na naszej stronie. I zobacz, tak wygląda już nasza strona. Dodaliśmy sobie tutaj taki na górze fajny efekt. No i właśnie takie style możesz również kopiować i używać. Jeżeli to jest udostępnione na jakiejś takiej licencji darmowej, to jak najbardziej możesz coś takiego używać u siebie. Jak widzisz, tutaj takich stron jest mnóstwo, także musiałbyś to znowu sobie tutaj poklikać i wybrać jakiś ładny kolor, który będzie Tobie odpowiadał. O, tutaj widzisz, możemy sobie skopiować coś takiego i również będziemy mieli fajny efekt na naszej stronie. Tylko usunę te efekty, które wcześniej dodaliśmy i dodam skopiowany background dla naszego body. Ok, i jeszcze usunę tego wrappera, którego skopiowałem wcześniej. Zapiszę zmiany. No i zauważ, mamy znowu taki efekt na naszej stronie internetowej.
Również jako tło możesz ustawić zdjęcie i tutaj też można zrobić bardzo ładny efekt, ale tym będziemy zajmować się dopiero w kolejnym module. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.